Psy i koty to zwierzęta powszechnie spotykane w polskich domach. Spotykamy je na każdym rogu, więc są dla nas zupełnie czymś naturalnym. Widok przechodnia z pupilem na smyczy nas nie dziwi w porównaniu do przechodnia z małpką na ramieniu. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest sajmiri, czyli jedna z najmniejszych małpek, która zyskuje popularność jako zwierzętko domowe. Jak już wiecie, dzisiaj będzie odcinek o sajmiri, ale najpierw muszę dojechać do Łukasza, który posiada w domu taką małpkę, bo tak właśnie wygląda u mnie tworzenie takich odcinków, że odwiedzam po prostu ludzi, którzy mają takie zwierzęta i razem nagrywamy film. Wsiadam w takim razie do auta i w drogę rozruch. A skoro jest odcinek o zwierzętach, to warto na samym początku przypomnieć i podbić temat o zbiórce na schroniska dla bezdomnych zwierząt w Krakowie i Katowicach. Naszym celem jest po 10 tysięcy złotych dla każdego ze schronisk. A pomóc może każdy z nas poprzez przejazdy autostradą A4 na odcinku Kraków-Katowice. A tak się składa, że właśnie tą drogą jadę. Wystarczy, że pobierzecie aplikację AutoPay, podacie swój numer rejestracyjny oraz powiążecie kartę płatniczą i zarejestrujecie się na stronie automatyczna A4.pl. Każdy przejazd przez bramki autostrady będzie takim symbolicznym przybiciem łapy dla zwierzaków, który zwiększy kwotę finansową wsparcia dla schronisk. A sama aplikacja to masa korzyści, bo dzięki niej możecie korzystać z lewego skrajnego pasa na bramkach, które posiadają wideotolling. A co to oznacza? Że nie stoicie na bramkach. Kamery same szczytują wasze tablice rejestracyjne, szlaban sam się podnosi. I chyba najfajniejsze, korzystając z aplikacji macie tańsze przejazdy przez autostradę. Normalna cena za bramkę to 12 zł. Tutaj jest 8, czyli 4 zł taniej na każdej bramce, a na autostradzie macie ich dwie. Dodatkowo faktury są elektroniczne, a mniej papieru to większa ekologia. No a mniej stania na bramkach to również mniejsza ilość CO2. No, to było o autostradzie, a ja dojeżdżam. Tak jak w przypadku większości egzotycznych pupili, znalazł się czynnik, który ruszył lawinę popularności trzymania dzikich zwierząt w domach. Często widzimy filmy, gdzie bohaterzy dumnie kroczą przez świat zaprzyjaźnioną małpką na ramieniu, czy zdjęcia w internecie ze słodko wtulonym na ramieniu pupilem z długim ogonem. Niestety są to tylko zdjęcia i filmy nie oddające rzeczywistości. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, z czym rzeczywiście będziecie mieli do czynienia, chcąc przygarnąć słodką małpkę pod swój dach. A jako bohater dzisiejszego odcinka i przykład wystąpki właśnie małpka sajmiri Kukuś. Jest to jedna z najmniejszych małpek. Długość ciała bez ogona może sięgać około 40-45 cm, natomiast ogon to prawie cała długość ciała, około 50. Samice są nieco drobniejsze niż samce. Dorosły samiec może ważyć około 1,5 kg, natomiast samica 1200 gram. Właśnie mnie Kukuś troszkę podgryzł, bo mam dużo jedzenia. Małpka ta słynie z tego, że ma małą twarz w porównaniu do wielkości mózgu, przez co są uznawane za bardzo inteligentne.
A skoro mowa o twarzy, to przez jej zarys zwierzątko jest nazywane trupią główką. Ma delikatne futerko w kolorze rudo-szaro-oliwkowego. Natomiast uszy i brzuszek są białe. To, co je charakteryzuje, to jaskrawe ubarwienie kończyn. No ty mnie łapiesz, żeby ty mnie pogryźć. No weź ty się zastanów, ja zasławam ci do orzeszki dawać teraz. No. Natomiast uszy i brzuszek u nich są białe. To, co je charakteryzuje, to jaskrawe ubarwienie kończyn. Sajmiri jest najchętniej wybieranym gatunkiem naczelnych do towarzystwa, ponieważ nie dorasta do dużych rozmiarów. Kukuś ma 700 gram. W porównaniu do innych małp, no nieco łagodniejszy charakter i są bardziej ufne w stosunku do ludzi. Plusem jest fakt, że w tym przypadku płeć nie gra zbytnio roli, ponieważ różnice w agresji czy robieniu bałaganu są nieco bardziej rozmyte niż u innych gatunków, na przykład jak u kapucynek. Aczkolwiek można doszukać się troszkę informacji, że samce mogą być bardziej charakterne. W naturze gatunek ten występuje w lasach tropikalnych środkowej i południowej Ameryce. Są to małpki wszystkożerne. Posilą się owocem albo jajkiem, pisklakiem czy nawet robakiem. Nie ma zbytnio konkretnej informacji na temat tego, w jakich warunkach powinniśmy trzymać małpki, ale jedno jest pewne. Wbrew temu, co znajdziecie w internecie. Obszarem życia małpki nie będzie klatka, ale cały dom, a zwłaszcza najważniejsze miejsce pod sufitem, ponieważ małpka najbezpieczniej czuje się na wysokościach. I to tam będzie starała się spędzić najwięcej czasu. Musimy jej urządzić swój dom, żeby małpka miała możliwość wykonywania skoków. Można znaleźć informację, że wystarczy klatka 1 na 2 metry, ale jest to dość mała powierzchnia, jak na żywą istotę. W klatce zwierzątko powinno być zamykane raczej dla jej bezpieczeństwa, na przykład w przypadku, kiedy wychodzimy i małpka zostaje sama. Dlatego duża powierzchnia jest wtedy również istotna. Dlatego właśnie niektórzy porównują trzymanie małpki do wychowywania rozkapryszonego dziecka, ale w porównaniu do niego nigdy nie wyrasta z pewnych rzeczy. To małe ciałko małpki mieści w sobie nieograniczone pokłady energii. Do tego są bardzo inteligentne, co za tym idzie bardzo szybko się nudzą. Musimy się liczyć z ogromnymi kosztami wydawanymi coraz to najdziwniejsze zabawki, albo z dużą ilością poświęconego czasu na wykonywanie ich. Do tego musimy liczyć się również z tym, że te zabawki będą rozrzucane po prostu wszędzie, tak i zresztą jedzenie. Żadne małpki nie znają pojęcia czystości, również nie ma możliwości nauczenia ich tego. Są przypadki, gdzie nauczono małpkę korzystania z toalety, ale są to naprawdę wyjątki. Oprócz rozrzuconych zabawek, wszędzie będzie rozrzucone jedzenie oraz zostawione odchody. I mocz. No chyba że właśnie trafiliśmy na tą cudowną małpkę, która nauczyłaby się załatwiać swoje potrzeby w toalecie. Małpek nie powinniśmy trzymać w pampersach. Mimo że jest porównanie do dziecka względem niektórych niegrzecznych zachowań, to w rzeczywistości przecież nim nie jest. Na początku każda mała małpka jest bezbronna i słodka, ale niestety wszystko kiedyś się może zmienić, kiedy dorośnie. W naturze małpki żyją w stadzie, gdzie panuje pewna hierarchia. Zwykle jest to od kilkunastu do nawet 100 osobników, z czym większość stanowią samce. Hierarchia jest zdobywana przez agresję.
Teoretycznie, jeśli już chcemy trzymać małpkę pojedynczo, to jesteśmy stadem, ale też konkurentami, więc niestety agresja może zostać skierowana również i na właścicieli. Niektórzy w akcie desperacji w takich sytuacjach posuwają się do obcinania pazurków. W przypadku sajmiri paznokci, co jest niczym w porównaniu do piłowania zębów, ale niestety jest to tylko okaleczenie zwierzęcia, które zachowuje się instynktownie. Ciąża u tych małpek u sajmiri trwa około pół roku. To mnie nie gryź, bo tu mam orzeszki. Młode, około 3 tygodni, siedzi uczepione sierści matki. Potem zaczyna przyjmować stały pokarm. Dojrzałość i gotowość do rozmnażania małpki uzyskują po pół roku. Jeśli chcemy mimo przestróg nabyć małpkę, to musimy zastanowić się nad jej pochodzeniem. I są tutaj dwie opcje, czyli wykarmiona przez matkę albo butelką przez człowieka. W pierwszym przypadku małpka będzie nieco mniej ufna, będzie potrafiła zjeść nam z dłoni, żyć przy nas, ale nauczenie jej brania na ręce, kiedy chcemy, i przytulanie będzie to trudna sprawa. W drugim przypadku, kiedy małpka będzie wychowana przez człowieka, czyli będzie wcześniej zabrana od matki, wykarmiona przez człowieka, będzie nam ufać. Łatwo się z nami zaprzyjaźni i będzie żyć z nami jako członek stada. Co prawda mamy troszeczkę wpływu na to, jak zachowuje się małpka. Przede wszystkim po wprowadzeniu jej do domu. Musimy dać jej czas na aklimatyzację. Zaklimatyzowanie się. Może to w niektórych przypadkach trwać dość długo. Nie wymuszajmy na niej od razu przytulania i brania na ręce pierwszego dnia. Musimy małpce poświęcić ogromną ilość czasu, bo od tego zależy całe kształtowanie jej charakteru. Zwłaszcza jeśli trzymamy małpkę pojedynczo. Musimy również liczyć się z tym, że małpki za każdym razem będą sprawdzać, na ile mogą sobie z człowiekiem pozwolić. Więc przysłowiowe pozwolenie wejść sobie na głowę może mieć troszkę nieprzyjemne skutki. Sajmiri łatwo się zaprzyjaźniają z domowymi pupilami takimi jak psy i koty. A nawet często jest polecane, aby takie zwierzątko posiadać. Małpka taka jest silnie stadna, a pies jest zawsze tym członkiem stada, który nie musi iść do pracy czy do sklepu, więc zostaną razem w domu. Często zwierzątka łapią ze sobą dobry kontakt i możemy cieszyć się widokiem wspólnych zabaw. Małpki odradzane są raczej osobom, które planują dzieci, ponieważ dziecko, które pojawiło się w domu, może stać się konkurencją, jeśli chodzi o hierarchię stada. Niestety wiele małpek jest oddawanych właśnie przez agresję wobec dziecka, które pojawiło się w domu zaraz po małpce. Agresja może pojawić się nie tylko wobec dziecka, ale nowego pupila, jeśli małpka była pierwsza. Podrapanie czy pogryzienie może być nawet i na porządku dziennym. Częste, przez przypadek, ale nie zawsze. Kolejną rzeczą jest zapach miejsca, w którym mieszka małpka. Niestety dom, w którym mieszka takie zwierzątko, nie może być nieskazitelnie czyste. Zasada jest niestety taka, że im bardziej sprzątamy, tym małpka bardziej nam nabrudzi. Ona znaczy sobie teren, więc musi siebie czuć, aby czuła się też jak u siebie. Trzeba pamiętać również, że to jest drogi zakup, bo ceny mogą mieścić się w przedziale od kilku tysięcy nawet do 20-25 tysięcy złotych. No i to nie wszystko.
Małpki jedzą mało, ponieważ większość tego, co dostaną, po prostu rozrzucają po okolicy. Dlatego miska zwykle po podaniu jedzenia będzie szybko wyczyszczona, ale większość jej zawartości niekoniecznie będzie w brzuszku naszej małpki. Wszystko będzie po prostu porzucane dookoła. Kolejna rzecz to zabawki i urządzenie domu pod małpkę. Kupowanie bądź wykonywanie zabawek co chwilę oraz wyposażanie domu w różnego rodzaju konary, półki, po których małpka będzie mogła skakać. Kolejna rzecz, o której tak naprawdę mało osób w ogóle myśli, to środki czystości, wydane na sprzątanie po małpce, no i ogrzewanie, no i czasem również te pieluchy. Małpki żyją w ciepłym klimacie. Nasz chłodny, a zwłaszcza zimą, jest dla nich niesprzyjający, a czasem może być również dla nich i zabójczy. Trzeba pomyśleć nie tylko o wyższej temperaturze w pomieszczeniach, aby zapewnić komfort naszym podopiecznym, bądź jednemu podopiecznemu, tak jak Kukuś. Ale chodzi również o dostarczenie niezbędnych witamin D3 oraz wapnia. Zimą powinno zainwestować się również w lampę UV, a latem zapewnić małpce jak najwięcej czasu spędzonego na słońcu. Kolejną sprawą jest opieka weterynaryjna. Weterynarz od psa i kota, widząc małpkę, rozłoży ręce. Albo przynajmniej powinien tak zrobić. Mało który lekarz ma pojęcie o leczeniu takich egzotycznych zwierząt jak małpa, więc to jest jedna z najważniejszych rzeczy, o którą powinniśmy pomyśleć przed zakupem. Odpowiednia opieka weterynaryjna, która niestety jest bardzo droga. Przy takich zwierzątkach jak małpka fakt, że jest chora, widać, kiedy jest już późno. Ukrywanie choroby i bólu jest naturalne, ponieważ w naturze osobnik pokazujący taką słabość może być źle potraktowany przez stado lub stać się celem drapieżnika. Skoro wspomniałem o kąpielach małpki w słońcu, to również warto zainwestować w wolierę zewnętrzną, ponieważ krótkie spacery na szelkach mogą nie wystarczyć do zapewnienia małpce wystarczającej ilości światła słonecznego. Nie bez powodu za każdym razem zaznaczam słowo dom, ponieważ takie zwierzątko w żadnym stopniu nie nadaje się do trzymania w mieszkaniu. Tak więc zakup małpki to nie jedyna rzecz, w którą trzeba zainwestować. Nie żyje również krótko, więc musimy mieć świadomość, że jest to towarzysz na wiele lat lub nawet i na całe życie. Małpkę można nabyć oczywiście w niższych cenach, ale musimy mieć pewność, że nie wspieramy w ten sposób kłusownictwa. Małpka jest zwierzęciem, któremu musimy poświęcić czas 24 godziny na dobę. Niestety nie słyszałem o żadnych hotelach dla małp czy opiekunach, więc musimy być świadomi, że rezygnujemy w ten sposób z długich wakacji i kilkudniowych wyjazdów, bo zostawienie małpki u niedoświadczonej osoby z brakiem wiedzy i przede wszystkim obcej osoby jest nieco nieodpowiedzialne. Brak czasu czy niespełnienie podstawowych potrzeb może łatwo przerodzić się w depresję. Problemy na tle psychicznym oraz problemy behawioralne, które często okazują się być nieodwracalne. Myśląc o małpce jako o pupilu domowym, musimy zastanowić się nie dwa, a milion razy. Same chęci niestety nie wystarczą do zapewnienia zwierzęciu optymalnych warunków, a zakup małpki może okazać się w niektórych przypadkach sprowadzeniem sobie do domu niemałego kłopotu. Jak widzicie, ja mam tutaj mały kłopot, ponieważ, no dobra, teraz Kukuś się uspokoił, ale przed chwilką cały czas mnie podżerał po palcach i całe palce mam już opuchnięte, ale siedzę tutaj, żeby tylko wysiedzieć i nagrać ten odcinek i pokazać, Sajmiri. Ja pamiętam, jak w Boliwii spałem w takim domku na drzewie i takie na wolności. Dzikie maluchy przychodziły i wtedy je karmiliśmy chrupkami kukurydzianymi. Dostawały ich duże ilości i siedziały nam na domku codziennie z rana. Pukały w okna. No, Kukuś ma tutaj i papryczkę, i orzeszki. Czym jeszcze jest karmiona?
Wszystkim owocem.
Wszystkim. Jajeczka, owoce, warzywka i mięso w sumie też podjedzą.
Drobiowe.
Drobiowe. Obok są surikatki, one dostają w sumie drewnojady, tego typu robaki, ale sajmiri też również dostaje i w sumie lubią takie owady podjeść. I tutaj na koniec przypominam Wam jeszcze tylko o zbiórce na schroniska dla bezdomnych zwierząt w Krakowie oraz Katowicach oraz o aplikacji AutoPay, dzięki której macie dużo tańsze przejazdy na autostradzie A4 i możecie korzystać z lewych skrajnych bramek, które poprzez wideotolling same sczytują Wasze numery rejestracyjne i same się otwierają. Miłej jazdy i wspomóżmy te schroniska. A dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę, docencie kanał subskrypcją, będzie takich odcinków oczywiście więcej. Zapraszam Was również na Instagrama Kamil in Travel, tam dowiecie się o wiele więcej i na bieżąco też, jakie odcinki będą w przyszłości i też fajna możliwość komunikacji między nami. To co, Kukuś, żegnamy się z widzami? Tylko orzeszki w głowie. Trzymajcie się, cześć!